Opowiem Wam dzisiaj o grillu, a w zasadzie o griddlu, który mnie zafascynował tak bardzo, że wprowadziliśmy go do oferty naszego sklepu. Egzemplarz numer 1 właśnie do mnie dojechał, bo sprzęt trzeba poznać i przetestować, a relacje z tego Wam zdaję. To wielki karton i naprawdę dużo waży, a musimy go wtargać na górny taras. Na schodach wręcz stopień po stopniu. Dziś część techniczna, montaż i pierwsze uruchomienie. Testy będą w kolejnych odcinkach. Kolega wrócił do firmy, a ja dalej już walczę sam. Solidna moc i solidna waga sprzętu. Czas rozpakować i wyjąć wszystkie elementy. Solidnie zabezpieczone. Mnóstwo formatek kartonowych i styropianu. Wreszcie dokopałem się do elementów głównych. Rozstawiłem sobie wszystkie elementy, żeby nie musieć potem niczego szukać. W kartonikach mam jeszcze kółka i inne elementy oraz akcesoria do gazu. Wszystkie śrubki i elementy montażowe dobrze posegregowane i opisane. Trzeba zapoznać się z instrukcją montażu. Informuje ona, że jedna osoba wystarczy. Zobaczymy.
Dobrze, że mam duży taras, to udało się to porozkładać, ale powiem szczerze, na balkonie to ten sprzęt się nie zmieści, na pewno.
Zaczynam montaż od podstawy i ścian bocznych. Jeszcze tylko kółka i już jest mobilna podstawa. Teraz panel na tylnej ścianie.
Dolny magnes do przytrzymania drzwiczek. Następnie taki mały wspornik, który za chwilę posłuży mi do zamontowania półki. Teraz prowadnicę do wysuwanego stolika. Tu istotne jest, żeby przykręcić je tylko z jednej strony, a z drugiej pozostawić wkręty trochę luźne. Prowadnice już są, teraz jeszcze rolki. Następnie łączę dwa elementy, stolik i jego rozkładane nogi. Jeszcze tylko elementy poruszające się w prowadnicach i wysuwany stolik jest gotowy. Teraz listwa tylna i ozdobna przednia. Po ich zamontowaniu trzeba dokręcić śruby prowadnicy, które wcześniej zostały luźne. Stolik jak niepotrzebny, to można go schować. Przykręcam wieszak do drzwiczek, a chwilę później mocuję same drzwiczki. Teraz jeden z elementów głównych, palniki ze sterowaniem i regulacją. Przykręcam zawiasy do pokrywek górnej i to jest moment, którego się najbardziej obawiam, czy zdołam pokrywę zamontować sam. A jednak się udało. Cztery potężne palniki rurowe, a pod każdym z nich piezoelektryczny iskrownik do zapalania. Wystarczy odkręcić gaz i nacisnąć guzik.
Teraz najcięższy element całości, płyta grzejna ze stali nierdzewnej. Postanowiłem sprawdzić, ile ona waży. Ponad 22 kg. Ją się tylko wstawia. Na płycie jest odpływ, do którego można zgarnąć nadmiar tłuszczu i jakieś zanieczyszczenia. Teraz kolej na montaż rozkładanej półki z drugiej strony. Do niej jest mocowany magnetyczny uchwyt do noży. Jeszcze elementy mocowania tej półki i można ją zakładać. Zbliżam się do końca. Jeszcze uchwyt po drugiej stronie. Taki rozkładany wieszak pod półką na ściereczki czy ręcznik oraz wanienka na ścieki i zanieczyszczenia z płyty grzejnej. Na koniec najważniejszy przyrząd, który przy każdym grillu być powinien. Można go teraz zaprezentować w całej okazałości. W tym momencie miałem małe zakłócenie z pogodą, która na chwilę przerwała mi pracę. Na szczęście tylko na chwilę. Sprawdzam, czy uchwyt trzyma noże. Mam tu jeszcze taki pręcik, na który można zawiesić na przykład papierowy ręcznik. Tu jeszcze trzy uchwyty na narzędzia, kolejne są na drzwiczkach. I sporo miejsca, by coś tutaj poukładać. Teraz mogę podłączyć wąż gazowy.
I na koniec samą butlę. Po sprawdzeniu szczelności czas na odpalenie palników. Wszystkie cztery odpaliły bez problemu. Wszystko działa i to na razie na dzisiaj tyle. Tylko chwileczkę palniki pracowały dla sprawdzenia, czy wszystko działa, ale już płyta jest nagrzana. Nie będę jeszcze jej teraz wygrzebał, to wszystko przed pierwszym użyciem. Teraz chciałem tylko poskładać, przygotować, zrozumieć, jak jest ta maszyna zbudowana i jak działa. No kawał sprzętu, kawał sprzętu. Wszystkie części sporo ważą, płyta główna też całkiem ciężka, widzieliście zresztą. Ale parę śrubek się wkręci i jest zmontowane. No, trochę tych śrubek jest, ale nie stanowi to problemu, instrukcja jest dość dobrze rozpisana. Pogodę miałem trochę niefajną, bo raz większe chmury, raz mniejsze, nawet trochę mnie zmoczyło i musiałem się szybko ewakuować. Na szczęście był to krótki, przelotny deszczyk i udało się całość złożyć, no i nagrać, mam nadzieję, w miarę kompletnie. Także składanie już poza mną, teraz czas na testy praktyczne. One będą za jakiś czas. Całkiem niedługo to się wydarzy. Mam parę własnych pomysłów, ale w związku z tym, że na tego rodzaju sprzęcie doświadczenie mam w zasadzie nikłe, bo na takiej małej płycie, która tam na stole stoi, czasami coś się robiło, na tak dużej nie, więc za wszelkie sugestie i pomysły z góry dziękuję. Tym razem może ja potrzebuję waszej pomocy, a nie wy inspiracji ode mnie. Także macie pomysły, macie inspiracje, chętnie przyjmę, piszcie czy na prywatnie, czy w komentarzu. Z góry dziękuję. Prowadzę też rozmowę z podmiotem odpowiedzialnym za ten sprzęt, który dostarcza go do naszego sklepu. I być może będziemy mieli dla Was jeszcze niespodziankę. Ale to już przy pierwszym filmie, który będzie z jakąś potrawą, z przypisem, gdzie ja będę sprawdzał swoje umiejętności radzenia sobie z tym sprzętem. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy. Trzymajcie za mnie kciuki, dajcie kciuki w górę, jak się podobało. No i mam nadzieję, niedługo do zobaczenia. Jeszcze parę razy grillować będziemy. Zresztą ten sprzęt nie będzie tu osamotniony. Na tym tarasie sporo jest. Zresztą zobaczcie. Oprócz bohatera dzisiejszego odcinka jest też taki fajny mały grillek z rusztem obrotowym, którego często do szaszłyków używam. Stoi wędzarnia, w której często robię kiełbasy na gorąco, od razu podaję. No i wiele razy widziany na kanale Grill Kamado. Także jak tu zrobię imprezę, to się będzie działo, naprawdę.
Tak jak widzicie, możliwości biesiadowania na tym tarasie będę miał naprawdę spore. No i nie omieszkam je wykorzystać. Także do zobaczenia. Spotkamy się w kolejnych odcinkach. Na razie, hej!